W Tarnobrzegu rozpoczęto długo wyczekiwany remont krytej pływalni. Obiekt na czas prowadzonej inwestycji został zamknięty dla miłośników pływania. Wedle umowy zawartej z wykonawcą wszystkie zaplanowane prace mają zostać wykonane najpóźniej do końca listopada. Jaki jest zakres wykonywanej inwestycji? Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu poinformował, że obiekt jest zamknięty od poniedziałku 22 lipca. Wtedy to przekazano pływalnię wykonawcy, który rozpoczął realizację inwestycji. Zwycięzcą przetargu na remont została firma Solid Bud z Cmolasu. Miasto wykonuje to zadanie za pieniądze pozyskane w ramach Polskiego Ładu.
To jest droga inwestycja. Cały projekt w ramach Polskiego Ładu, modernizacji infrastruktury MOSiR razem z boiskami sportowymi osiedlowymi, no to jest kwota ponad 7 milionów złotych. Remont przejdzie dach, ponieważ tutaj jest największy problem, czyli cała konstrukcja dachu, następnie wymiana wentylacji, wymiana stolarki okiennej, roboty dodatkowe, elektryczne i tak dalej. Także no, to są takie najbardziej potrzebne w tej chwili rzeczy, które muszą być wykonane, żeby można było dalej tutaj funkcjonować.
Jeżeli chodzi, co tam się zmieni, to wszystko to, co nad głowami jest. Zostanie zmodernizowany dach, sufit, wykonana zostanie konserwacja stalowych elementów konstrukcyjnych, wymiana całkowita wentylacji, urządzeń, magistrali, kanałów wentylacyjnych, stolarki okiennej, również od strony Alei Niepodległości tego przeszklenia. I będzie nas czekać jeszcze branża elektryczna, budowlana i technologia basenowa przewidziana w tym etapie.
Realizacja inwestycji była konieczna, bo pływalnia mogła zostać nawet wyłączona z użytku. Obiekt przechodził okresowe przeglądy, ale wyniki pokazały, że to ostatni moment na realizację wymienionych wcześniej zadań. Niestety inwestycja jest realizowana z opóźnieniem, co po rozpoczęciu roku szkolnego będzie rodziło duże utrudnienia.
Jest to bardzo duży problem. Tutaj mam trochę żal do moich poprzedników, że ten temat przeleżał od lutego, ponieważ no w tej chwili powinny być prace już bardzo mocno zaawansowane po to, żeby po okresie wakacyjnym, czyli od września, dzieci mogły i młodzież, i ogólnie mieszkańcy mogli korzystać z odświeżonego, odnowionego basenu, natomiast my dopiero ten remont na tą chwilę będziemy rozpoczynać. Firma ma 130 dni na wykonanie tego remontu. Będziemy się oczywiście starać rozmawiać i prosić, żeby zrobili to jak najszybciej, natomiast największym problemem jest tutaj kwestia urządzeń do wentylacji, na nie czeka się najdłużej, ale z tego co wiem, jest duża szansa, że będzie możliwość uruchomienia, jeżeli jeszcze nie dokończona zostanie w pełni ta instalacja, ale będzie warunkowo możliwość uruchomienia tego basenu ewentualnie wcześniej. Będziemy robić wszystko, aby jak najszybciej pływalnię przywrócić do użytkowania.
To pierwszy etap modernizacji krytej pływalni w Tarnobrzegu. W planach jest wykonanie kolejnych prac, które poprawią komfort użytkowników obiektu.
Obiekt będzie nieczynny, mam nadzieję, krócej niż przez 4 miesiące i W listopadzie najpóźniej uruchomimy dla przede wszystkim szkoły i klubów sportowych, które uczestniczą w różnych rywalizacjach sportowych, a także dla mieszkańców miasta. Chcielibyśmy, aby to był pierwszy etap, jest to pierwszy etap, ale żeby drugi był w niedługim odstępie czasowym, bo wymaga pływalnia dodatkowych jeszcze nakładów.
Basen generalnie wymaga jeszcze większych nakładów finansowych, natomiast to jest to, co jest na tą chwilę niezbędne, co w zasadzie za chwilkę wykluczałoby nas ogólnie. Jeżeli byśmy tego nie przeprowadzili, nie zrobili, to wykluczałoby nas z możliwości korzystania z basenu.